Nie żyje legenda polskiej sceny. Rodzina potwierdziła tragiczne informacje. 11 sierpnia 2025 roku zmarł Tadeusz Głuchowski, perkusista legendarnego zespołu Niebiesko-Czarni. Muzyk, którego energiczne partie były fundamentem brzmienia formacji w drugiej połowie lat 60., odszedł w otoczeniu najbliższych. 21 sierpnia odbędzie się jego uroczyste pożegnanie w Warszawie. Ikona perkusji niebiesko-czarnych. Tadeusz Głuchowski, którego śmierć potwierdziły media i rodzina, był jednym z filarów zespołu w latach 1965 do 1970 i jego dynamiczne brzmienie miało istotny wpływ na styl formacji. Dołączył do zespołu w lipcu 1965 roku, zastępując odchodzących muzyków, i szybko wniósł świeżą energię, która doskonale wpisała się w rockowo-bratowy charakter zespołu. W tamtym okresie wokalistami Niebiesko-Czarnych byli m.in. Wojciech Korda i Czesław Niemen, co przypieczętowało miejsce zespołu w historii polskiej muzyki. Po odejściu z formacji w 1970 roku Głuchowski wracał w mediach społecznościowych do wspomnień tamtych lat, publikując archiwalne nagrania i dzieląc się nostalgią z fanami. Szczegóły uroczystości żałobnych. Rodzina zmarłego ogłosiła, że uroczystości pożegnalne zostaną odprawione 21 sierpnia o godzinie 8 w domu pogrzebowym Sala A na cmentarzu komunalnym Północnym w Warszawie. Po nabożeństwie urna z prochami zostanie odprowadzona na cmentarz, gdzie będzie można oddać mu hołd, zapalić znicz, złożyć kwiaty. W nekrologu rodzina podkreśliła, że Głuchowski pozostawił w żałobie żonę, córkę i wnuczkę, a także szerokie grono bliskich i fanów. Wiadomość o jego śmierci spotkała się z falą wspomnień miłośników złotej ery polskiej muzyki. Tadeusz Głuchowski był legendą polskiej muzyki. Niebiesko-Czarni to jedna z najważniejszych grup polskiego big beatu i rocka w latach 60. i 70. Grupa wydała 8 longplayów i 24 single oraz odbyła ponad 3000 koncertów, także za granicą, m.in. w USA, Europie Zachodniej i ZSRR.
Głuchowski w tym okresie miał swój udział w wielu sukcesach, w tym w zagranicznych trasach koncertowych i udziale w rockoperze Naga. Choć zespół zakończył działalność 6 lat po odejściu Głuchowskiego, dziedzictwo jego perkusji, pełnej rytmicznej ekspresji, pozostało fundamentem brzmienia niebiesko-czarnych. Wielu fanów wciąż wspomina jego partie bębnów jako kluczowy element energetycznego stylu zespołu.